Waga półśrednia i narożnik niebieski. Zawodnik reprezentujący Babylon Promotion, ośmiokrotny mistrz Polski oraz ćwierćfinalista Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy. Znany doskonale z polskich ringów. czterdzieści trzy zawodowe pojedynki. Przed Państwem Krzysztof Szot! Witamy Cię, Krzysztof, serdecznie. To prawdziwy weteran, ale w znakomitej formie. sześćdziesiąt siedem kilogramów. Krzysiek Szot. sześćdziesiąt siedem kilogramów. Babylon Promotion. Narożnik niebieski przybył. piętnaście zawodowych pojedynków, dwanaście z nich wygranych. Przed Państwem Michał Żeromiński. sześćdziesiąt siedem siedemset wnosi na wagę Michał Żeromiński. Krzysztof Szot, reprezentujący Team Babylon Promotion, czterdzieści trzy zawodowe pojedynki i narożnik czerwony reprezentujący Tymex Boxing Promotion i A G Promotion Michał Żeromiński. Zawodnicy znają się rzeczywiście doskonale. Teraz być może pojawiły się uśmiechy, ale tak jak już wspomnieli przed